Cześć wszystkim, tu znowu ja, CrazyPaniniCollectioner. Chciałem dzisiaj wam pokazać moje Limited Edition z edycji kart Panini Champions League 2012-13. To jest moja pierwsza, Andreas Iniesta. Georgios Samaras z Celticu, druga. Javier Pastore z Paris Saint-Germain, trzecia moja karta. Isco z Malagi. Wojciech Szczęsny z Arsenalu Londyn. Andrea Pirlo z Juventusu. Gianluigi Buffon z Juventusu także. Także Robert Lewandowski z Borussii. Robin van Persie z Manchesteru United. Zostają jeszcze dwie karty. To one. Fernando Torres oraz John Terry. Tutaj już mi miejsca nie starczyło, więc to tak pokażę. Więc do zobaczenia w następnym filmiku. Pokażę Wam moje najlepsze karty z UEFA Euro 2012.